Witam na kolejnej aukcji firmy Maszyny Małysa Maków Podhalański. Przedstawiamy kolejną maszynę z naszej oferty. Jest to mała frezareczka narzędziowa jugosłowiańskiej produkcji ALG model 100, ALG 100. Jest to frezarka na licencji niemieckiego Deckla FP1. Bardzo fajne maszynki, jeżeli chodzi o obsługę, bardzo przyjemna praca. Zgrabniutkie, waga około 800 kg, wysuwana pinola wiercąca, tu jest blokada tej pinoli. Tu się, nawet jest ze sprężyną. <laughs> Kurczę, naprawdę super stan tej maszynki jest. Tu jest blokowanie wrzecionka. Przedstawię teraz pracę maszyny. Mocowanie jest MK4 w pionie i w poziomie. Można tą głowicę, tu się ściąga, odblokowuje się te dwie śruby i cała belka jest ściągana. Do maszyny mamy pełne oprzyrządowanie, jeśli chodzi i madełka, obrotowe stoły, cuda na kiju. Mamy bardzo dużo oprzyrządowania, ponieważ bardzo często sprowadzamy te maszyny do nas, do Polski. Jest to maszyna naprawdę w pięknym stanie. Tu jest włącznik obrotów. Ona posiada dwubiegowy silnik. Teraz są niskie obroty silnika. Na pierwszym biegu ona chodzi. No chodzi ona cichusieńko jak wiertarka. No to jest pierwszy bieg. Teraz drugi bieg. Tu jest jeszcze tak świeci się diodka. Ta szafka jest tak przymocowana na razie do czas transportu, ale tutaj macie Państwo lampkę kontrolną na jednym biegu. Tu jest na drugim biegu, świeci się wtedy zielona lampka, na czerwonej jest szybka lampka. Czyli bardzo taka fajna maszynka, wszystko wyposażone tak jak trzeba. To jest jedna rzecz. Następna rzecz, zmienimy obroty. Tu jest zakres obrotów, następny jest tutaj. No kurczę, naprawdę, ale chodzi ta maszynka cichutko. Trzeci bieg. No powiem, że wiertarki głośniej czasem chodzą na paskach klinowych, jak ta frezarka na tym. Czy już muszę jeszcze troszkę przekręcić? Już, bo nie chce mi się jedną ręką, to dobra. Jeszcze raz. O, jest. No pięknie ta maszynka chodzi. Posuwy. Posuw wzdłużny, mechaniczny. Ona, z tego co pamiętam, ma chyba 30 albo 35 cm przejazdu roboczego. Zaraz zobaczymy, bo tu jest podziałeczka.
A przepraszam, 30 będzie 28, 29, 30, 31 cm ma w osi X. O, to może od razu popatrzymy, w jakim stanie są stoły, raczej prowadnice. No mało co widać, bo jest czarno. Nie, raczej nie czarno, tylko ciemno, ale ładne te stoły są tutaj. Teraz to jest sposób w jedną stronę, w drugą stronę. Tu są szybkości, jedna szybkość, druga szybkość, szybkie. Teraz następne to może damy na wolne, żeby nie zgrzytać. Wolne. Następna. Jeszcze jedne. Jeszcze jedne. I jeszcze jedne. Także wszystkie przekładnie tutaj i tutaj sprawdziłem, działają. No to jest oczywiście szybki bieg, wolny bieg, teraz szybki bieg, to ona automatycznie też tutaj szybkość posuwu też się zwiększa, bo tu jest tabela, jeżeli chodzi o zakresy obrotów, o silnik dwubiegowy. No i tutaj macie Państwo pokazane, na jakim zakresie obrotów, jakie ma obroty wrzeciono pionowe, wrzeciono poziome, bo to jest odnośnie posuwu, raczej odnośnie obrotów wrzeciona. A tu macie Państwo szybkości, jeżeli chodzi o pewnie szybkości. A nie, to przepraszam, to będzie dodatkowo przystawka do dłutowania, jakie ma ilość, po prostu ilość ma uderzeń na minutę, jeżeli się przystawkę, bo można do niej też dokupić przystawkę do dłutowania. Jeżeli chodzi o szybkości posuwów, to tu jest tabelka tutaj. Zapraszam, w pięknym stanie ta maszynka jest, cichutka, dokładna, sztywna. W oryginale tutaj żeśmy nic w tej maszynie nie robili. Głowica jest oczywiście ustawiona pod kątem. Oraz dostępne tam jest dużo innych modeli frezarek, między innymi Avia, troszkę większa, która ma tam o 10 cm większe przejazdy, też bardzo dobra maszyna, dzisiaj nagrywaliśmy, oraz jeszcze większe maszyny aż do 3 ton, także zapraszamy do wyboru, do koloru. Załadunek jest zapewniony, tani transport. Tej maszyny wysyłamy często cały kraj. Koszt wysyłki kosztuje 450 zł, bo wysyłamy ją na większych paletach dla bezpieczeństwa, takich 120 na 120. Spinamy to i wysyłamy cały kraj. Zapraszamy. Maszyny Małysa Maków Podhalański. Aha, bo nie wiem, czy włączyłem jeszcze góra-dół. Posuw chyba nie, to włączymy jeszcze, bo tak szybko, szybko. Czyli tak, tu było posuw, o, damy może szybszy ten posuw, bo taki wolny jest już, pyk. Czyli tu damy szybki posuw. Włączymy, pyk.
W jedną stronę, w drugą stronę i tu jest góra i dół, tak? W Z ma, czyli tu było 31, w Z ma 35 i w Y ma 17 cm, 170 mm. Teraz idzie na dół, teraz idzie do góry. No super stan tej maszyny, naprawdę zapraszam. Jakbym miał, kurczę, <laughs> miejsce, to sam bym sobie ją na warsztacik postawił. <laughs> Ale jestem tak zawalony, że niestety no, na 10 frezarkach pracował nie będę.